Przystępując do docieplenia poddasza, mamy trzy warianty do wyboru. Pierwszy wariant jest to standardowe docieplenie, drugi wariant jest to użycie nadmuchiwanej wełny GranRock Super i trzeci wariant jest to izolacja nakrokwiowa. Jeżeli chodzi o wariant standardowy, to wełnę mocuje się między krokwiami w pierwszej warstwie. Zastosujemy tutaj wełnę w rolce Top Rock Super. W drugiej warstwie zastosujemy wełnę już, już w płycie Super Rock. Oczywiście te wełny muszą być montowane mijankowo, na mijankę, żeby zminimalizować występowanie mostków termicznych. W przypadku tego wariantu, gdzie będziemy nadmuchiwać wełnę skalną GranRock Super, nadmuch zrobimy albo bezpośrednio na folię, albo na konstrukcję gipsowo, gipsowo-kartonową. Bardzo dużym, bardzo dużą zaletą tego rozwiązania jest to, że jesteśmy w stanie w jeden dzień zaizolować całe poddasze. W tym przypadku, w przypadku izolacji tak zwanej nakrokwiowej, tam będziemy robić izolację od strony zewnętrznej. Bardzo, bardzo dużym plusem jest to, że jeżeli izolacja jest robiona od strony zewnętrznej, to od środka nie będziemy musieli ściągać płyt gipsowo-kartonowych, żeby dołożyć wełnę albo ją położyć na nowo. Także jeżeli mamy poddasze już wykończone, nic się z nim nie stanie. Produkty, jakie będziemy używać przy tym rozwiązaniu, są takie same jak tutaj, czyli wełna w rolce Top Rock Super, wełna w płycie, wełna w płycie Super Rock. Niezależnie od tego, który wariant wybierzecie, pamiętajcie, że używając wełny skalnej macie zapewniony na poddaszu sprzyjający mikroklimat, komfort akustyczny, komfort termiczny i oczywiście bezpieczeństwo pożarowe, ponieważ konstrukcja waszego poddasza jest konstrukcją drewnianą i narażoną, narażoną na ogień. Słuchajcie, więcej informacji na temat tych rozwiązań na pewno znajdziecie w naszych filmach, a jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie do nas w komentarzach, dodatkowo możecie pisać do nas na czacie, a także na naszą skrzynkę mailową doradcy małpa rockwool kropka p l.